Cześć, witam na kanale hardreset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w telefonie Google Pixel 10 Pro. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i ściągamy je w dół, tak aby świetlić więcej opcji. Tutaj szukamy nagrywania ekranu. Wygląda to ikona w taki sposób. Jeżeli jej nie mamy, naciskamy sobie ołóweczek, a następnie szukamy jej gdzieś tutaj i naciskamy, aby ją dodać. Następnie możemy sobie wyjść, ona się już tutaj doda. Naciskamy ją, aby rozpocząć nagrywanie i wybieramy, czy chcemy nagrywać jedną aplikację, czy chcemy nagrywać cały ekran. Gdy już to zrobimy, możemy zdecydować się, czy chcemy nagrywać dźwięki z urządzenia, czy chcemy nagrywać dźwięk mikrofonu, czy może chcemy nagrywać obydwa te dźwięki. Możemy też całkowicie wyciszyć nasze nagranie ekranu, wyłączając opcję nagrywania dźwięku. Niżej możemy wybrać opcję, aby pokazywane były na tym nagraniu dotknięcia ekranu lub też wyłączyć tę opcję. Następnie wybieramy opcję Nagrywaj ekran. Tutaj możemy zobaczyć odliczanie do rozpoczęcia nagrywania ekranu oraz czas trwania tego właśnie nagrywania ekranu. Gdy chcemy zatrzymać nagrywanie ekranu, naciskamy sobie na tę czerwoną ikonę i wybieramy Zatrzymaj nagrywanie ekranu. Jeżeli chcemy zobaczyć nasze nagranie ekranu, wybieramy opcję Zdjęcia, aplikację Zdjęcia, następnie przechodzimy do kolekcji, a tutaj wybieramy opcję na tym urządzeniu. Teraz wybieramy z album filmy i tutaj znajduje się nasze nagranie ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!